Witam w kolejnych ogrodach z Rudą. Dzisiaj nie będę Wam pokazywała pięknych, gotowych ogrodów. Dzisiaj będę chciała z Wami porozmawiać o wyborze działki pod piękny ogród. Ale nie będę w tym odcinku sama. Zaprosiłam eksperta. A kto nim będzie? Zapraszam do oglądania. Moim ekspertem jest Tomek Szostak. Znacie go z bloga Z Ogrodem na Ty, a przede wszystkim z projektu Busem przez polskie ogrody, który już gościł w naszych ogrodach z Rudą. Natomiast przypuszczam, że niewielu z Was wie, że Tomek z wykształcenia i zawodu jest geodetą i dzisiaj jego wieloletnie doświadczenie chcielibyśmy wykorzystać.
Tak jest. Dziękuję Ci za zaproszenie. Miło mi, że spotykamy się kolejny raz i będziemy poruszać zupełnie inny temat.
Zupełnie inny temat, ponieważ chciałabym z Tobą porozmawiać o wyborze działki. Pokazuję w swoich odcinkach bardzo ciekawe, piękne aranżacje ogrodów, natomiast na co wcześniej trzeba zwrócić uwagę i tak naprawdę wszystko zaczyna się od wyboru działki. Nie jest to łatwa decyzja i taka osoba jak Ty jest <laughs> bardzo potrzebna, żeby podjąć ją jak najlepszą. Więc chciałabym, żebyś mi powiedział troszkę, jak najlepiej wybrać działkę.
Tak, temat jest naprawdę bardzo ważny. Tak naprawdę wybór działki, tak jak powiedziałaś, poprzedza nam naszą drogę do ogrodu i jest to wybór najczęściej na całe życie. Dlatego szereg elementów warto uwzględnić, na różne rzeczy trzeba zwrócić uwagę, bo złe wybory mogą pokutować przez całe życie. W mojej takiej kilkunastoletniej pracy właśnie w zawodzie geodety widziałem mnóstwo przypadków, gdzie właśnie źle wybrana działka, po czasie okazywało się, że takie czy inne problemy pojawiają się i tym samym utrudniają nam użytkowanie.
No tak, i pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, to jest temat granic działki.
Tak, temat bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo szeroki, któremu tak naprawdę moglibyśmy poświęcić co najmniej jeden odcinek. Natomiast tak w skrócie oczywiście i żeby tylko tak naświetlić temat, to każdy inwestor powinien być uczulony na to, czy działka tak naprawdę te granice posiada, czy nie posiada, bo wielu osobom działka kojarzy się z mapą, że na mapę patrzymy i każda działka jest tam jakimś konturem zaznaczona, natomiast w dzisiejszym świecie, przy dzisiejszej technice, przy uwzględnieniu tego, że wszystkie starostwa prowadzą taką elektroniczną bazę działek, no to każda działka jest w jakiś sposób tam narysowana. Czy są dokumenty, które te granice określają, czy nie ma. W toku opracowywania tych map numerycznych te działki są tam wrysowane, natomiast to wcale nie oznacza, że granice są, że granice są prawne, że granice są określone i dadzą się wyznaczyć w terenie. I dlatego to jakby wstępem do tego, żeby działkę kupić, żeby w ogóle o danej działce rozważać, powinno być zwrócenie się do geodety, żeby nam określił na podstawie dokumentów, po które może sięgnąć właśnie do starostwa, czy dana działka posiada granice prawne, czyli stan uregulowany, czy nie. Temat jest o tyle istotny, że jeśli gdzieś faktycznie kupimy działkę, która nie ma tych granic uregulowanych, to tak naprawdę możemy się zapętlić w wielomiesięczną, wieloletnią procedurę wyznaczenia tych granic, uregulowania tego stanu prawnego, a w skrajnych przypadkach może to być nawet niemożliwe, bo często jeśli są jakieś spory pomiędzy sąsiadami albo nieuregulowane stany prawne wynikające z jakichś spadkowych tam sytuacji, czy właśnie spór co do ewentualnego przebiegu granicy, sprawy się potrafią w sądach ciągnąć latami. Także może się okazać, że kupimy działkę, która ładnie wygląda na mapie, owszem, ona jakąś tam granicę posiada, natomiast później okaże się, że w terenie tej granicy nie da się wyznaczyć, bo po prostu nie ma dokumentów, na podstawie których kiedyś te granice były mierzone, były stworzone i na podstawie których my możemy tą granicę w terenie odnaleźć lub, jeśli znaki graniczne znikną, odtworzyć. Także bardzo, bardzo ważny temat, to powiedziałem tak w takim naprawdę telegraficznym skrócie, ale myślę, że każdy inwestor, kto jest zainteresowany daną działką, powinien pójść do geodety i zadać pytanie, czy działka ma uregulowane i czy ma granice prawne.
Rozumiem. No i to jest temat właśnie przed zakupem działki, tak jak wspomniałeś, i takie nawet prowizoryczne ogrodzenie nie może nas zwieść w tym temacie.
Tak, tak. Tak, tak, absolutnie, absolutnie. Ogrodzenie nigdy nie wyznacza granicy.
Mhm.
Ogrodzenie każdy może tak, ono powinno, znaczy tu akurat mamy ogrodzenie takie tymczasowe, budowlane, natomiast każdy inny płot powinien stać w osi granicy, ewentualnie być cofnięty do naszej działki, natomiast płoty stoją różnie. W swojej jakby tej drodze kilkunastoletniej widziałem różne przypadki, ludzie się świadomie lub nieświadomie często przesuwają poza swoje granice, także nawet jakbyśmy kupowali działkę z trwałym ogrodzeniem, to wcale nie znaczy, że to ogrodzenie stoi dobrze i że stoi w granicy.
Rozumiem. I należy to sprawdzić. A powiedz mi temat mediów, dociągnięcia mediów. Czy to jest istotne przy wyborze działki?
Mhm. Tak, kolejny temat, który często ma z kolei wpływ na cenę działki, bo bardzo często Działki gdzieś na jakichś takich osiedlach jeszcze mniej zagospodarowanych, czy często nawet są takie sytuacje, że jest to typowe pole rolne, które ktoś dopiero podzielił na działki, ładnie one się nazywają działkami budowlanymi, jest niższa cena, jakaś tam okazyjna może. Natomiast okazuje się, że potem przy tych działkach nie ma mediów właśnie, nie ma mediów, nie ma prądu, nie ma wody, kanalizacji, gazu. Gaz jest bardzo, bardzo, no, powiedzmy, ostatnim tym medium, które gdzieś tam się pojawia, natomiast no, nie ma tego przy granicy, jest gdzieś tam w jakiejś dalszej odległości i bardzo często później koszty dociągnięcia na przykład wody czy kanalizacji spadają na inwestora, bo z jednej strony te zakłady komunalne mają obowiązek nam zapewnić, czy zakład energetyczny, czy właśnie wodociągi, kanalizacja nam to dociągnąć, ale to często są procedury, które trwają bardzo długo i w przypadku na przykład jednego inwestora to dla nich nie jest też w interesie, żeby na przykład kilkaset metrów ciągnąć w wodociągu czy kanalizacji. Bardzo często jest tak, że mamy działkę, chcemy ją zasilić, no to niestety musimy to sfinansować we własnym zakresie, potem ewentualnie się ubiegać o ewentualnie jakąś tam refundację. No natomiast warto na to zwrócić uwagę, czy właśnie ta nasza działka, szczególnie jak ma tą okazyjną cenę, czy media są w pobliżu i będziemy mogli się po prostu podpiąć, czy będziemy musieli ciągnąć kilkadziesiąt metrów, a to wiadomo, może nawet przekroczyć koszt zakupu działki.
No tak, i wtedy to albo bardzo wydłuży nam się budowa, albo właśnie są to dodatkowe wysokie koszty.
Tak, tak.
A powiedz mi, bo dużo osób na pewno zna takie hasło jak miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego bądź warunki zabudowy. Rozszyfrujesz nam to?
Temat również szeroki, tak jak te granice, o których mówiłem. Natomiast właśnie no, myślę, że każdy inwestor powinien sobie zapamiętać po prostu te hasła i będąc po prostu zainteresowanym działką, trzeba sprawdzić w jakby właściwym dla danej działki urzędzie gminy czy urzędzie miasta, czy dana działka ma plan zagospodarowania, bo to właśnie w tym planie zagospodarowania jest określone przeznaczenie tej naszej działki. No, zakładamy, że na przykład tak jak tutaj ta działka, ktoś ją tutaj, no, jest pewnie budowlaną, bo jest tutaj na osiedlu i to wynika właśnie z planu zagospodarowania, że ten teren jest pod działki właśnie budowlane.
Mhm.
Natomiast w planie zagospodarowania są wszystkie inne inwestycje planowane dla danej gminy, dla danej lokalizacji i może się okazać, że ta ładnie wyglądająca działka tutaj na przykład 100 metrów dalej będzie miała w planie jakąś drogę, która tutaj kiedyś może powstać, lub na przykład 50 metrów dalej kończy się obszar przeznaczony pod zabudowę mieszkaniową, a jest na przykład strefa przemysłowa.
Rozumiem.
I bardzo często właśnie takie sytuacje są, że Ludzie no, przyjeżdżają, w tej chwili tutaj jest ładna okolica, nic nie ma, tak, cisza, spokój, a nie uwzględniamy tego, że właśnie plan zakłada już tutaj bardzo poważną inwestycję, która no, kiedyś tam się może zacząć i wtedy tak naprawdę nie ma odwołania od tego, nie ma odwołania, to było zaplanowane właśnie w tym planie zagospodarowania i niestety jakby tego tutaj nie odwołamy, nie odkręcimy, nie jesteśmy w stanie zatrzymać.
Cisza, spokój, prawda? Mhm.
Także plan zagospodarowania to jest jakby jeden element. Zdarza się też tak, że tych planów nie ma, bo plany są określane na ileś tam lat i one mogą stracić ważność, może ich dla danej gminy nie być.
Mhm.
Wówczas jakby no nie mamy gdzie sprawdzić tego przeznaczenia tych wszystkich sąsiednich terenów, ale są też takie dokumenty nadrzędne nad planem zagospodarowania, studium zagospodarowania przestrzennego gminy i tam również właśnie te studium no, w 99% dla każdej gminy jest i tam właśnie są też określone te główne takie strefy i główne inwestycje dla danej gminy.
Mhm. Ale mniej szczegółowo, jeżeli dobrze rozumiem.
Tak, mniej szczegółowo, natomiast już pewien obraz możemy mieć, czy ta ładna okolica właśnie nie jest tutaj przypadkiem w jakiejś niebezpiecznej strefie.
Mhm. Jeszcze bym chciała Cię podpytać, a warunki zabudowy wtedy, czym one są?
No właśnie. Warunki zabudowy to jest trochę taki element, można go nazwać zastępczy względem, znaczy wobec planu zagospodarowania, bo jeśli mamy plan i mamy działkę, chcemy tutaj jakby rozpocząć inwestycję, wówczas cały ten proces projektowy rozpoczynamy od wystąpienia do urzędu, żeby nam odpowiedział, jakie jest przeznaczenie właśnie tego gruntu, czy my możemy budować tą inwestycję, którą planujemy. Natomiast jeśli nie ma planu, wówczas występujemy z wnioskiem o wydanie warunków zabudowy, czyli urząd nam niejako odpowiada, co możemy zrobić na danej działce. My w tym wniosku oczywiście wspominamy, że taką i taką inwestycję chcemy prowadzić, określamy, jakie są tutaj nasze oczekiwania, a urząd nam odpowiada, co możemy zrobić, jak możemy zrobić, określa nam rodzaj budynku, nawet szerokość, wysokość, ukształtowanie, znaczy położenie względem drogi, także naprawdę ogranicza nam te nasze możliwości, odpowiadając właśnie, co możemy na naszej działce zrobić.
Rozumiem. A powiedz mi, czy z Twojego geodezyjnego punktu widzenia ukształtowanie działki ma jakąś rolę na tym etapie wyboru tej działki? Czy to już wtedy też bierzemy pod uwagę?
No właśnie, to jest element, który też myślę, Ty dobrze już znasz właśnie z praktyki.
Ale ja jako architekt, a właśnie czy geodeta też na to zwraca uwagę, to mnie interesuje.
Tak, Ty znasz jako architekt, bo wiesz, że działka właśnie na stoku czy na pochyłym terenie jest na pewno trudniejsza w zagospodarowaniu, trudniejsza, kosztowniejsza na pewno, bo chociażby, że trzeba jakieś mury oporowe budować, tworzyć jakieś kaskady i tak dalej. No i Myślę, że akurat to jest taki element, który już jakby jest poza geodetą, natomiast każdy właśnie będąc zainteresowany daną działką i widząc, że ona jest pochyła, szczególnie jak to nachylenie jest duże, no to trzeba być po prostu świadomym, że zagospodarowanie takiej działki po prostu będzie trudniejsze i kosztowniejsze.
No i też ja bardzo zwracam uwagę na temat położenia względem kierunków stron świata.
Mhm.
Tu chodzi też o strefę właśnie wypoczynkową ogrodu.
Tak. No właśnie, to jest taki podobny element jak właśnie to ukształtowanie, że ważne jest, jaką działka ma wystawę, no bo wiadomym mniej więcej jest, jeśli daną działką jesteśmy zainteresowani, jak posadowimy ten budynek. No i w tym momencie ważne jest, czy ta strefa właśnie wypoczynkowa jest od północy na przykład, czy od południa. Optymalnie jest właśnie, jeśli to jest ukształtowanie, znaczy położenie od południa, czyli ta część tarasowa, rekreacyjna jest od strony południowej, a nie północnej.
No tak.
Także no, położenie działki względem stron świata ma również znaczenie.
A czy w sumie już wspomniałeś o sąsiedztwie, też a propos tego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, ale też taki temat, o który chciałam Cię troszkę podpytać, czy w temacie samego sąsiedztwa, oprócz tego, że właśnie 50 metrów dalej może powstać strefa przemysłowa, na coś chciałbyś jeszcze zwrócić uwagę?
Mhm. Mm. Tak, zaraz zanim powiem jeszcze o sąsiedztwie, to jeszcze na chwilę wrócę do tego ukształtowania i do nachylenia może tej działki, bo to jest też ważny kontekst chociażby w takim znaczeniu zalewowym. To jest też bardzo ważny temat, jak jest działka na dużym stoku, no to można się spodziewać, że gdzieś te wody do nas po prostu spłyną. Z kolei tak,
Sąsiednie na przykład, więc też temat trochę sąsiedzki.
sąsiedzki właśnie, o którym zaraz powiemy. Bardzo ważne jest też właśnie to ukształtowanie i tu geodeta może też pomóc. Patrząc na jakąkolwiek mapę geodezyjną, są tam rzędne. Rzędne w państwowym układzie, w którym cała Polska jest jakby w jednolitym układzie. To jest wszystko rzędne w odniesieniu do poziomu morza. Także patrząc na daną działkę, na sąsiednią okolicę, geodeta może oszacować i ocenić nachylenie całego terenu. I to teraz nachylenie terenu tak naprawdę właśnie patrząc na tą mapę i na taki niegroźny, powiedzmy, krajobraz, kiedy jesteśmy tu i oglądamy tą naszą działkę, nagle może się okazać, że gdzieś tam nawet 100 metrów, 200 metrów, 500 metrów jakaś niepozornie wyglądająca rzeczka, która jest akurat wyżej od poziomu naszej działki, przy większych opadach, przy jakichś takich stanach niebezpiecznych, no nagle może się okazać, że tą naszą działkę po prostu będzie zalewać. I takie przypadki znam właśnie z praktyki, że Nigdy by się tam nikt nie spodziewał po prostu dużej, dużej jakiejś tam wody, a przy deszczach i ukształtowaniu terenu właśnie to wszystko tam płynęło. No i kończąc, już jakby dochodząc do tego sąsiedztwa, też bardzo ważny temat i nie chodzi tak tylko o to, że na przykład za płotem sąsiad jest miły czy niemiły, bo tak to może tak, ale no są takie sytuacje, na działkę warto pojechać w różnych porach dnia, po to na przykład, że może się okazać, że tutaj 3 domy dalej jest akurat zakład ślusarski na przykład, którego przyjeżdżamy wieczorem, nie słyszymy, bo jest najczęściej zamknięty i jakby nie jesteśmy już w stanie tego ocenić, więc warto przyjechać rano, w ciągu dnia, żeby jakby tutaj poznać życie tej działki właśnie w różnych porach.
Czy ma głośnego, szczekającego psa?
No, warto zrobić jakiś wywiad środowiskowy również z ludźmi, może właśnie kto nam tą działkę sprzedaje, jakie jest jakieś tam pochodzenie tego, no, jaka okolica i tak dalej. Także warto na to też zwrócić uwagę, tak samo jak warto pojechać na działkę podczas dużej ulewy. Właśnie żeby zobaczyć, czy ta woda gdzieś tam się nie gromadzi, nie napływa no i na pewno to są ważne elementy.
Czyli reasumując, tak naprawdę taką działkę musimy bacznie pooglądać o różnych porach, musimy się jej przyjrzeć, nie podejmujemy zbyt pochopnie takiej decyzji, tylko musimy faktycznie poświęcić jej trochę więcej czasu.
Tak, tak, tak.
Tomku, niesamowicie zaimponowałeś mi swoją wiedzą, a myślę, że też swoich fanów zaskoczyłeś tym, jak
Cieszę się, mam nadzieję.
dużo wiesz w temacie geodezji. Ja Ci bardzo dziękuję, bo wiem, że to była taka kapsułka Twojej wiedzy.
Tak, to tak po łebkach naprawdę przeszliśmy po tych wszystkich tematach, ale myślę, że zasygnalizowaliśmy, żeby wiadomo było, na co zwrócić uwagę.
I mam nadzieję, że osoby zainteresowane albo bezpośrednio Ciebie dopytają, albo będą się też wczytywać w ten temat, żeby więcej wiedzieć. Bardzo Ci dziękuję za pomoc.
Na blogu jest dużo artykułów właśnie poświęconych tym tematom geodezyjnym, także w razie czego zapraszam oczywiście.
Super, dziękujemy Ci bardzo.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy odcinek. I jeszcze raz zapraszam Was na bloga Z Ogrodem na Ty. A po więcej inspiracji i pomysłów zapraszam na mój kanał na YouTubie Ogrody z Rudą. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia.